Co kryje się za liczbą 509, która pojawia się w wielu postach ostatnimi czasy?
509 dobre jest.
A coś więcej?
Killerów dwóch. Posadźcie go na... No, posadź go tam na przystanku. Przyjedzie 509, dobre jest.
Dwa dni temu rozmawialiśmy, ty zamknąłeś oczy na pytanie, czy wyobrażasz sobie Dawida Kubackiego jako zwycięzcę TCS-u. No i to staje się coraz, coraz bardziej realne. To byłaby niesamowita historia, zgodzisz się.
No pewnie, ale weźcie trochę na wstrzymanie.
Jednak, żeby nie pompować.
Jeszcze jest jeden konkurs, Dawid jest w świetnej formie, super skacze. No i ja po prostu trzymam za niego kciuki.
Wygrywałeś TCS. Co byś doradził przed ostatnim konkursem Dawidowi, bo na pewno gdzieś będziecie też rozmawiać.
Jemu nie muszę nic doradzać, ale wam doradzam spokój.
Dobrze, to
Pojawił się znowu ten słynny uśmiech na twarzy Piotra Żyły. Piotrek, od razu już po wyjściu z progu wiedziałeś, że to będzie bardzo daleko?
Nie, myślałem, że w bóle wydzwonię. <laughs> Nie no, nartka mi tam trochę nie wyszła. Tam właśnie fajny, z progu właśnie fajny skok, a potem właśnie tak trochę nartka mi nie wyszła, tak jakbym trochę przyczekał na nią. No i potem właśnie jak dostałem już narty, no to już wysoko i wszystko było, już wtedy już wiedziałem. <laughs>
Z tego co pamiętam, bardzo lubisz wyprawę do Japonii. Cieszysz się teraz na ten wyjazd?
No pewnie, że tak.
A co najbardziej z Japonii lubisz?
<laughs> Kibel. <laughs> Cieplutki. <laughs>
No dobrze, to może pomówmy o Korei.
ostatni mem. Tak, mogę powtórzyć. Kobayashi się skończył. Zobacz na obrazek.
To już widziałem.
Skończył się, nie?
Nie, no to jest takie... To jest naciągany humor. Nie.
Nie, no żartujemy sobie.
No właśnie.
Słuchaj.
Pożartować sobie można właśnie tam w memach na internecie.
Nie, jasne.
Tutaj rozmawiajmy poważnie, jesteśmy poważnymi ludźmi, nie?
Dobra. Żyła zgłasza pretensje, że nie mamy parasola. Przepraszamy z tego miejsca.
No ja nie wiem, ja tu nie będę stał, bo zaraz moknę. <laughs>
No spokojnie, kropi troszeczkę. Słuchaj, w tym pierwszym skoku to chyba zapomniałeś wziąć skarpetek z dynamitem, bo coś tam no nie wydało.
No nie wiem, wydawało mi się, że się odbiłem, ale chyba zapomniałem, nie wiem. <laughs> Może taki szczegół.
Nie, ale faktycznie co tam nie zagrało?
Nie, no to tak to się mówi, wszystko było pięknie, ładnie, ale krótko. <laughs>
Ale w tym drugim skoku już tak po pańsku.
A tak, drugi skok był naprawdę bardzo fajny, cieszę się z niego. Znaczy z pierwszego też w sumie nie wiem, no ale z drugiego naprawdę, naprawdę fajnie. Dużo przyjemności mi on sprawił, fajnie mnie rotowało. Nawet do telemarku umiałem podejść elegancko.
Wow!
O, to się rzadko zdarza, żebym był nawet z telemarku zadowolony, także cieszę się bardzo.
Powiedz mi, kiedy zobaczymy Piotra Żyłę z ustabilizowaną formą? Takie dwie petardy konkursowe. Ha!
No to już jest, nie?
A, to już jest. Nie, no tak, wiesz, czekamy na więcej, na ciut więcej.
No to nie, no to na razie jest pięknie, ładnie, ale krótko, a może będzie pięknie, ładnie i daleko, ale to no spokojnie, spokojnie, ja jestem młodym zawodnikiem, także jeszcze mam sporo, sporo rezerwy i sporo czasu.
Młodym zawodnikiem, ciekawe.
<laughs> No tak, no można tak powiedzieć, że ostatnio wymłodniałem bardzo, także mentalnie, także znowu dobrze się czuję i znowu można powiedzieć, że no, że fajnie, dobrze się tu tutaj czuję.
Nas to bardzo cieszy.
Dawid, te kwiatki z tyłu, komu je wręczysz? Bo no, wydaje mi się, że wiem.
Nie, to zdradź, co wiesz.
Nie no, żonie pewnie.
No to się domyśliłeś dobrze. I wczoraj, wiesz co, wczoraj Krycha dostała tutaj jedne, także dziś chciał wziąć drugie, ale mu powiedziałem, żeby nie był zachłanny, także te może się je uda dowieźć do domu.
Żonie pewnie się nale... Myślę, że jak Marta zobaczy zdjęcie Krychy, to zazdrosna nie będzie.
No myślę, że nie, no ale kto wie.
Nie no, należą się chyba za ten występ na gali, kiedy ciebie nie było. Tam Marta dała radę.
Nie no, oczywiście, za to, ale to za to już podziękowania były i także nie, to się tak nie zapomniałem o tym, nie bój się. To już będzie ta kolejna, że tak powiem, okazja.
Dawid, igrzyska na tej skoczni to jest...
Dawid, powiedz, dlaczego nie chciałeś koledze tutaj ustąpić. I jednemu, i drugiemu, co? Wytłumacz się.
No ja chciałem, no ale no ja się już tłumaczyłem, trzeba było ładnie wylądować, byś pół punktu dostał więcej.
Proszę się tu wytłumaczyć. Proszę, proszę, proszę. No. Się ładniej nie dało. Nie dało się ładniej.
No jak się nie dało, no. Ileś dostał?
Za mało.
No właśnie.
No.
A bo
A ja dostałem 58 i pół <laughs> i
trzeba było gąsiora wyciągać jeden z drugim.
Ja wyciągałem gąsiora, kawkę nawet.
20.
Nawet kawkę.
Chyba nic nie musimy dodawać już, dzięki.
Dokładnie.